Od dawna zapowiadane pojawienie się marki Tata w Polsce stało się faktem. Hinduski producent jeszcze w tym roku zamierza sprzedać w naszym kraju aż 1200 sztuk samochodów, co jest liczbą niezwykle ambitną. Do 2011 roku sprzedaż samochodów Tata ma się ustabilizować na poziomie około 6000 samochodów rocznie. Aby zrealizować ten wyjątkowo wyśrubowany plan sprzedaży, ceny muszą być bardzo konkurencyjne. Niestety, oficjalne cenniki zostaną podane we wrześniu wraz z oficjalnym rozpoczęciem sprzedaży. Dystrybutorem samochodów Tata Motors w Polsce jest firma Marubeni Corporation. Firma ta planuje wprowadzenie na rynek czterech modeli samochodów Tata. Najmniejszym z nich będzie Tata Indica, pięciodrzwiowe auto segmentu B długości około 3,7 metra. Indica będzie dostępna w wersjach z silnikiem benzynowym o pojemności 1,4 litra i mocy 85 koni mechanicznych lub dieslem 1,4 mocy 70 koni mechanicznych. Rozwinięciem modelu Indica jest kombi Indigo SW o długości ponad 4 metry, który będzie oferowany z tą samą paletą silników co Indica. Do sprzedaży trafi również potężny SUV Tata Safari o długości ponad 4,8 metra i wysokości prawie 2 metrów. Samochód będzie oferowany z napędem na dwa lub cztery koła w jednej wersji silnikowej z motorem diesla 2,2 litra o mocy 140 koni mechanicznych. Jedną z ciekawszych propozycji dla firm wydaje się najnowszy model pick-up Tata Xenon, oferowany w wersji 4x4 z tym samym modelem silnika, jaki zastosowano w Tacie Safari. W przypadku Xenona klienci będą mogli wybierać między kabiną pojedynczą a podwójną. Prezentowane modele zostały opracowane specjalnie na rynki, gdzie liczy się przede wszystkim cena. Mimo dość zgrabnych i nowoczesnych sylwetek, wnętrza są wykonane z tanich plastików, widoczne są niedoróbki jakościowe i niedociągnięcia funkcjonalne. Klientów, oprócz cen, mogą skusić również warunki gwarancji. 3 lata ograniczone do 100 tysięcy kilometrów. Samochody od kilku lat są oferowane w Europie na rynku włoskim i hiszpańskim. W Hiszpanii Indica wyposażona w ABS, EBD, dwie poduszki powietrzne i klimatyzację kosztuje w przeliczeniu około 24 tysiące złotych. Kombi Indigo SW wyposażone dodatkowo m.in. w radio CD MP3, elektrycznie podnoszone szyby i centralny zamek to wydatek około 31,5 tysiąca złotych. Na rynku hiszpańskim SUV Safari kosztuje w przeliczeniu od około 60 tysięcy złotych, a pick-up Xenon w wersji z napędem na dwa koła nieco ponad 40 tysięcy złotych. Podobna cena Xenona w Polsce byłaby bardzo atrakcyjna, szczególnie dla firm z racji możliwości odliczenia VAT-u. Warto wspomnieć, że w tym roku koncern Tata zakupił od Forda marki Jaguar i Land Rover. Jednak jak zapewniają przedstawiciele firmy, dystrybucja tych pojazdów w Polsce będzie się odbywać całkowicie niezależnie od samochodów z logiem Tata.